<coughs> Moje doświadczenie? No parę prac robiłem. Nie wiem, czy pan kojarzy takiego ten, jak on miał? Neo, Noe, łódkę chciał, nie? Taką łódkę se zażyczył, no on to na to barka mówił, czy jak to tam, mówi na zwierzęta. Ja mówię, bo chuj ci takie zwierzęta pakować na barkę, przecież to też nielegalne przecież, żeby przewozić zwierzęta na łódkach. No ale chciał, potem, potem padało długo czasu, ale no to już pana nie interesuje. I robiłem też kiedyś takiego zwierzaka, taki niby to kucyk, niby osioł, film potem nagrali o tym. Taki fajny wyszedł, trochę spory, trochę spory, bo to na specjalne tam życzenie, ale oni też by pojebani byli, bo chcieli, żeby pięćdziesięciu typa tam weszło, żeby to było takie szczelne, żeby nic tam nie strzelało i tak dalej. Ja mówię, że to drewno, no bo drewno pracuje, to będzie wiadomo, że słychać, nie? Jakoś tam sobie z tym poradziliśmy. Nie wiem, co tam się dalej z tym stało. A, jeszcze jeden był ten. Ju- Józefa, pan kojarzy? No, poprosił mnie, żeby żłóbek zrobił, bo on cieśla, no to wie pan, bardziej dachy, jakieś tam te rzeczy. Ale też tam dojebałem, bo oni chcieli na dwudziestego piątego grudnia, a to zaraz przed świętami, to wie pan też, zapierdol. No i spóźniony przyszedłem, ale, ale zrobiłem żółbek, no nie? Troszkę na, tak, na styk się czasowo zmieściliśmy, no ale też spoko. Dobrze, dobrze wspominam, fajni ludzie. Głośno o nich teraz jest w ogóle tam, na, to na całym świecie chyba ich znają.